Hej, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Wiem, że dawno nie było odcinków. I ten. Dzisiaj zagram w Crystal Launchera. Zobaczycie od razu, co to jest. To jest oczywiście Minecraft. Minecraft, o tak ludziska Minecraft. Ma fajne mody. E, patrzcie, jak główką kiwam. Tak, to jest Minecraft. Polski pingwin to mówi. Choć mam niego tylko skina. Chociaż fakt, tam był jakiś tam mod, bo tam był, jak widzicie, patrzcie. E, przepraszam. E, czarować. No to ja myślałem, że tam jest chyba Harry Potter mod, bo tak wygląda. Zagramy dziś na Pingwin Pack piątce. Za niego mi się ciśnie. I dlatego mam też tego skina. <laughs> Patrzcie. To ten, ten. Więc, ale czekajcie, patrz. A co? Czekajcie. Polski pingwin. Bo takiego mam tu skineczka. Rejestracja. Hmm. No. A. Dlatego to zobaczymy. Ma. Dobra. Nick w grze może być, pokazuję. A to zobaczmy, bo nie ma. Przepraszam. Będziecie chyba musieli napisać w komentarzu na zdrowie. Nie ma skina na przykład. Hmm. Jakiego nie ma tu skina? Hmm. Wiem, że... Kurde, jakiego tu nie ma skina? O! Nie, przecież tego nie będę pisał. Jakby tu to zrobić? Przepraszam, będę musiał pomyśleć. Wiem. Hmm. A nie może być spacji. Jakie łatwe! Przepisałem go. Co? Nie kłam. Nie.
Abyście na zdrowie w komentarzach. Dziękuję. Ja myślałem, że mi się nikt nie przykinie na odcinku. Pozdrawiam, ale czterdzieści pięć S P. Jeżeli to zobaczę. Niech on szczególnie napisze na zdrowie. Błagam was. Albo śpię i Ajo. Możecie go zobaczyć, polecam jego kanał. I jak ja piszę. Zapraszamy. Tu będzie C. <coughs> Ujacie. T, F, N, T, F, N, E, F. Jak to? Ten e-mail jest. Ja cię, no jej, nie zażartujcie ze mnie. Albo nie. Zrobię sobie to nie na odcinku, bo już pięć minut odcinek trwa na moje brawo. Więc zrobię tak. Zamknij. Skinie, skinie. Yy, dajemy graj. Tak, też odcinek. O, się za chwilę zapsikam. Chyba nie będzie odcinka, ale pewnie go wrócę tam na odcinek. Ale ja szybciej. A i pamiętajcie. <coughs> Przepraszam. Um, bo będziemy grać w następnym odcinku na paczkach na dzień. Bo fajnie ma tam mody. I chcę pozdrowić w tym odcinku. Zobaczcie kogoś. Pamiętacie, jak nagrywałem z moim kolegą? To mam ostatnio jakąś tam kilka gier. To nie czy przypadkiem ich nie będę nagrywał. Właściwie wam je pokażę.
A zrobimy o tak, żeby tego nie zamykać. Właściwie nie dawać tego na pasek. A tak, Crystal Launcher to teraz gramy. Mam, jak to nie jest gra? Mam Hearthstone'a, Heroes of Generals, Mentin, Need for Speed, jak mi zadziała to na pewno. Y, Un, Unthunder i World, a jeszcze Robocraft. I mam jeszcze World of War, War, Warcraft. Dobra. On się załaduje, to wiecie co nagramy. I to swoją ochotę pogłaskać mi zawsze Właściwie tylko, tylko się zapytałem, czy psikamy. No. Zamiałczał. Ja się ucieszyłem. No i dobrze. siedem minut trwa odcinek, to będzie chyba mój najdłuższy, bo wszystkie, przepraszam, trwają właściwie. O, mamy, jak widać, ha, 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 ha. Ym, wszystkie zazwyczaj trwają dwie minuty, tak mi się zdaje. Hihi, bo y, był taki... Nie, nie psikniesz, nie psikniesz. Y, na przetrwaniu oczywiście zagramy. Bo dawno nie nagrywaliśmy, a tam mam dwa diaksy, chodź. Enderman. Tam jest chyba yy, Pet Dragons. Na serio tam jest chyba Pet Dragons, bo tam yy, przy wiosce tam była taka piramida i tam pisał jakiś, że tam jest jakiś smok. Tam jest chyba Pet Dragons. Yy, Czarek, jeśli obejrzysz ten odcinek, yy, czyli tego, co pozdrawiałem oczywiście, to powiedz mi, jak to tam wszystko sprawdzić, czy to tam jest Pet Dragons. Ym, jest załadowane, odkrywaj i naciśnij V, aby odnaleźć wioski. Co ja tu zabija? A. No widzicie, Enderlord. Nie wiem, co to jest. Nie zdaję właściwie sobie sprawy, co to jest. Patrzcie, ja tam nie będę cheatował. Kurde, jak to się zacina. Co mnie tam goni? To kaktus. Kaktus, daj mi spokój. Głupi kaktus. No, kaktusie. No skacz, głupi kaktusie. Skacz, kaktusie. Wiem, jak rozwiązać ten problem. Hmm. Nie.
To zrobimy tak. No, teraz. Jeden. Idziemy zobaczyć, co to jest ten smok. Jak widzieliście, tam pisało Lord Dragon. Kurde, jak ty łazisz? Łazisz jak... Jak... Jak łazisz. Tak łazisz. Lecimy w to. I tu z giwerem. O tak. O, widzicie? To jest jakiś tam Dragon Timer. A na górze będzie pisało chyba skacz. Jak widzimy, się chyba najbardziej baguje. Skacz. Widzimy, nie wiem czemu, a pode mną, jak widzicie, jest dużo potworów. Endermanów. Ła! Co to ma być? Ten despotem. Padłem. I okazało się, że tu w ogóle nie ma żadnego dragona. Tak? O, ale to się rozpadło. Stąd uciekam, bo tu nic nie mam. Ale piszcie w komentarzach, o co chodzi w tym. Aż skacz! Dzięki. O co chodzi w tym... W tym... A, i tak. Jak odrobię zadanie domowe, bo się przyznaję, tego ci nie, nie odrobię. E, to ten. To nagram jeszcze Harry'ego Pottera. Pierwszą misję, choć będą to takie... Po misjach! Bo przyszłem całego, to wiecie. Wiecie, jak to jest. Aż łapką walę. Wal, wal, łapką, wal, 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 wal. No wal. Ja skończę ten odcinek, bo jak, przepraszam was, baguje mi się strasznie, więc do następnego odcinka, czyli może za kilka